Hej, cześć, z tej strony Mateusz, a to jest y, Max Payne jedyneczka, drugi odcinek. Ostatnio...
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki.
O, policja działania. Gdzie jest policja działania?
Walkiria stanowi zagrożenie.
Tu jest.
Na konferencji prasowej burmistrz oznajmił, że Walkiria stanowi poważne zagrożenie dla miasta. Wezwał też do podjęcia nadzwyczajnych działań, aby wyeliminować ten problem. Najnowsze wiadomości. Sprawa Walkirii staje się coraz poważniejsza. Zamordowano dzisiaj agenta D E A Alexa Bouldera. Agent Boulder został kilkakrotnie postrzelony z bliskiej odległości. Zabójcę zidentyfikowano.
Tylko raz.
Jest nim Max Payne. Pętla wokół poszukiwanego mordercy zacieśnia się, gdyż coraz większa liczba policjantów przyłącza się do akcji.
Zdaje się, że miałem swoje pięć minut sławy.
Ha. Yy, tak, nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Super. Yy, w każdym... O, a tu... Kurde, tych... Mm, kapsułek jest tyle. A i tak później będzie brakować. Zmieńmy sobie broń.
Co to jest?
O, właśnie. O, dobra. To się udało. Oni sobie wybuchną, a chodźmy po te tabletki. <laughs> Eee, no. Dobrze. Ostatnio żeśmy sobie poznali Maxa, poznali jego tragedię. Straciliśmy przyjaciela. No i trzeba było wyruszyć w tę jakże... O kurde. Myślałem, że tylko jedne drzwi są wolne. A tu ząg. Tak. Tu będzie dużo... Mm, yy, tak, chłopak sobie biegł po shotguna. Tu będzie dużo ćpunów. Wbrew pozorom dziwek nie będzie aż tak dużo.
W poprzednim odcinku.
O, i te...
Lady Amelio, Marquis Valentine prosi o audiencję.
Dziękuję, Lawrence.
Moja pani.
Mój panie.
<laughs> Ogólnie... Mm, może w, może w jedynce aż tak to nie, ale w dwójce jest bardzo dużo e, takich nawiązań do miasteczka Twin Peaks.
Moja pani. Muszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi. Moja pani, to zdarzyło się podczas naszego pierwszego spotkania.
No ja niestety... No ty śmieciu, nie zginąłeś?
W leśnej ścieżce, gdzie jesienne liście płonęły w promieniach słońca zupełnie jak twoje włosy.
Och, mój panie, nie powinieneś tak mówić.
Ja niestety totalnie tego nie oglądałem, więc nie
Muszę
Mój panie, nie, zabraniam ci tego.
mam pojęcia. Zresztą jak wielu seriali kultowych.
Czemu miłości moja, czemu?
O, kolejne tabletki, o tym mówiłem.
Mój panie, to zbyt okropne.
To są fajne łóżka, można się powibrzyć, ale nie można
Nie każ mi tego wyrażać słowami.
Moja pani, błagam cię.
palić.
Muszę wiedzieć, wolę umrzeć niż żyć w nie...
Dobrze, wyłączmy to. Mm.
Naćpani Walkirią mogli zaatakować bez ostrzeżenia. Musiałem uważać.
Tak, oczywiście każdy z nich ma pistolet. Każdy jest... Nie wiem, oni chyba nigdy nie atakują, jak się ich nie zaatakuje, ale nie wiem. Ło ty pizdo. Dobrze, są dupeczki na ścianach. Mm. Okej, tu mam iść. A co było tu? Aha, tu nic nie było, dobrze. Są tylko moje magazynki. Dobrze, dobrze, lecimy sobie dalej. Cholerny złom! Oj właśnie, to, to co też świadczyło o zajebistości Maxa, to były te wszędobylskie dialogi, to że można było, kurde, pomyśleć sobie, że to nie jest tylko piksel.
Działania czy śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Znowu śnieżycy są. <laughs>
Walka z narkotykiem Walkirią zakończyła się dzisiaj tragicznie dla agenta specjalnego Alexa Bouldera z D E A, który został brutalnie zamordowany na stacji metra Roscoe Street. Podejrzany o popełnienie tej zbrodni jest Max Payne, którego widziano w pobliżu miejsca zabójstwa w chwilę po strzelaninie. Policja wciąż poszukuje tego recydywisty. Uwaga, jest on uzbrojony i może być bardzo niebezpieczny. Prognoza pogody. Najgorsza w dziejach miasta śnieżyca nadal szaleje. Walkiria stanowi zagrożenie.
Tak, no i, oj, przepraszam, patrzyłem w pop filtr.
Policja, działania.
E, najlepsze jest to, że z racji, że jesteśmy tajniakiem, to w, w telewizji nie jest podane, że jesteśmy policjantem, nie? O, ktoś tu się chyba zawibrzył na śmierć. Że tak ładnie powiem. A to jeszcze nie tutaj. W którym miejscu był? Ale to jest chyba rzut na ten pokój, prawda? Ten z kamerkami. No, zaraz będziemy wszystko wiedzieć. No, tu będzie... Warto zapamiętać rzeczy, które teraz się tu wydarzą. Znaczy, które teraz poznamy, które, o których przeczytamy, bo one tworzą całość względem tego, co wydarza się znacznie, znacznie później. A ja nie zrobiłem save'a dawno. Więc warto, żebym go zrobił. Kurwa, ja mam po prostu złote szczęście. Czasem się zdarzy. Czasem się zdarzy, że mam złote szczęście. <laughs> Dobrze. Może coś z shotguna postrzelamy.
Znalazłem pokój, w którym był Muerte.
Muerte też dostał list.
Przeczytajmy go więc.
Nasze śledztwo nie wskazywało na powiązania Angelo Punchinello ze sprawą Walkirii. Ślady kończyły się na Jacku Lupino. List, który znalazłem, podpisał sam Punchinello. To był pierwszy dowód na to, że ojciec chrzestny wiedział, czym handlują na jego podwórku.
Z kłopotów, w jakie wpakowałeś się w Chicago, wyciągnęła cię rodzina Punchinello. Czekałeś na okazję, aby się nam odwdzięczyć. Jeden z naszych chłopców ma bardzo poważny problem. Chcemy, żebyś wspomógł nas w tej sprawie swoimi szczególnymi umiejętnościami.
Ale zbieranie dowodów straciło sens kilkaset pocisków temu. Tak dawno przekroczyłem granicę, zza której nie było już powrotu, że nawet nie pamiętam, jak ona wygląda.
No cóż. What the? Tego to nie pamiętałem, że oni tu się nagle pojawiają. No cóż, w sumie dobrze. Ostatnio pogrywam sobie znowu Wiedźmina trzy. Tu jest... A, tu jest option. I też wielu rzeczy pozapominałem i kurde, jak fantastycznie się gra w tę grę. Mm, tak, chyba nie muszę mówić, że fanem Wiedźmina jestem również. Książkowym i growym.
Mówiłem. Cholera, huknęło jak...
No i oczywiście na remake pierwszego Wiedźmina też czekam. Zwłaszcza, że pan Jacek Rozenek już odzyskał sprawność w głosie i z chęcią wcieliłby się ponownie w rolę Geralta, więc ee, zróbmy tak, zróbmy save'a. Zostały trzy. Ale tu już, już niedaleko mi się wydaje do...
Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik.
O.
Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki.
Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie.
Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka Walkirii.
O. To jest... Ktoś se łazi. To jest nawiązanie do... Znaczy nawiązanie, informacja względem tajemniczej wiedźmy jednookiego Alfreda. No. Dziwne, że dziwka tu miała amunicję. Czy teraz ty... O, no właśnie. Tak mi się kojarzyło, że... What the... Mendo stara.
Ile was tu? Kuźwa, no zacząłem się bać. Czemu się zbugowałem? Coś se tupta. A, ale tu już mamy koniec tego etapu, więc tyle dobrze. Um,
Stara winda towarowa powoli sunęła do hotelu Jacka Lupino.
Jack Lupino. No, wracając do Wiedźmina, to jestem ogromnym fanem. Niestety tylko książek i gier. No i słuchowiska. Ostatnio sobie też nadrobiłem audiobook. Fenomenalny, niestety tylko do Chrztu Ognia. Dwie ostatnie części sagi są jakby to... Mm, jest audiobook, ale czyta go tylko lektor. Okej. No może walniemy im koktajlem. Dobrze wyszło. Jak dostaniemy na tą pralkę... A to nie. Czekajcie, to była kurde jakaś taka, którą właśnie można było stanąć i ona się nie ruszała. To najwidoczniej nie tu. Chciałem zabłysnąć kolejną ciekawostką, ale mi nie wyszło, no trudno.
Niezbędne środki.
Eee.
Stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy śnieżycy?
Cóż tam znowu w świecie?
Z powodu długotrwałych opadów marznącego deszczu i śniegu na obszarze trzech stanów obowiązuje stan alarmowy. Wiele dróg zostało zamkniętych. Władze zalecają mieszkańcom, aby pozostali w domach. Śnieżyca trwa już trzy dni i nic nie zapowiada jej rychłego końca.
Śnieg sypał nam w oczy od samego początku sprawy Walkirii, a według prognozy pogody miało być jeszcze gorzej. Ale śnieżyca miała też dobre strony. Zmniejszała szanse na to, że wpakuje mi się pod lufę jakiś niewinny przechodzień.
To prawda, Maxie. No, w każdym razie... Yy... Wow! Yy... Te yy, słuchowiska są naprawdę fenomenalnie zrobione. To ten audiobook, no, na tle słuchowisk, no niestety wypada słabo. No ale ciężko w momencie, tu masz słuchowisko z podziałem na role i tak dalej, a, a tu masz po prostu jednego lektora. Natomiast, kurde, po przyzwyczajeniu się naprawdę jest to także fajne. No i przypomina wciąż fenomenalną Powieść pana Andrzeja. W przeciwieństwie do serialu na Netflixie, który jest takim gównem, że jak pierwszy sezon...
Dowód rzeczowy numer jeden. Gazeta.
Dasz mi skończyć? Dobra, zobaczmy to.
Na podłodze kotłowni leżał przywiązany do krzesła nieboszczyk.
Kapitan Pałkarz nie przegrał jeszcze żadnej bohaterskiej walki. Ale sześciopak korzennego piwa zawsze mnie załatwia.
Kapitan Pałkarz.
Narzędziem zbrodni był kij bejsbolowy, który porzucono w kałuży krwi. Obok leżała gazeta otwarta na stronie z komiksem Kapitan Pałkarz.
A, w dwójce jest też Kapitan Pałkarz. Nawet ciekawiej.
Weź choćby filmy o wampirach. Czemu akcja jest zawsze umieszczona w Los Angeles albo w Meksyku? Przecież wampiry nie lubią słońca. Gdybym był jednym z nich, to od razu bym się przeprowadził do północy. Zimowa
A czym byś tam żył? Krwią pingwinów?
Nie, Eskimosów.
Tak, czasem też muszę zamknąć ryja i dać pogadać tym bandytom.
Rozwalmy frajera!
Zwłaszcza, że te dialogi, kurde, naprawdę nadają pewnego klimatu temu światu wykreowanego przez, wy, wy, wykreowanego przez Rocksteady. Remedy. Rocksteady jest od Batmana. A w ogóle jak się strzeli. <laughs> Też fajne. Eee, no. Niestety serial Wiedźmin jest tragiczny. Jest pierwszy sezon.
Spokojnie z bronią, wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył. Panowie, przejdźmy do interesu.
O, posłuchajmy.
Zielone za zielone.
Łzy zielonookich aniołów? Amen.
Niestety pierwsza, pierwszy sezon jeszcze nie był taki zły.
Brać go!
Też mi się nie podobał. Aczkolwiek... Aczkolwiek no naprawdę jeszcze to jako takie było. Drugi sezon nie obejrzałem do końca.
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami. Przezroczyste pojemniki zawierały zieloną ciecz, Walkiria. To była brudna forsa.
To prawda. A z Walkirią można zrobić hihi. Cyk. No. O, jest i koktajl Mołotowa. Może się przydać. A tego mamy dość, tego mamy dość. Dobrze.
Na stole leżał klucz.
O! Właśnie, zapomniałem, że tutaj jest kluczyk do baru, w którym sobie siedzi nasz pan Rico Muerte.
A tu są kolejne środki przeciwbólowe. Dobrze, tutaj trzeba zapisać.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
Och, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, prawda?
Mm.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
No, sięgnął po broń. O kuźwa! Wszyscy strzelają, aczkolwiek zabawny jest fakt, że chłop nie... Cały czas nie ma tych spodni, które mu laseczka ściągnęła. No ale cóż. Pan Rico nam troszeczkę ucieka, ale dogonimy bydlaka, nie ma co się bać. Mam wrażenie, że tu jest jeszcze chłop za plecami. A nie, nie ma go. Dobra. To dobrze, bo mógłbym sobie zdechnąć. Zanim ruszymy w pogoń za tamtym, zbierzmy, co możemy zebrać. Eee, zróbmy save'a, bo tu będzie na nas trze- O kurwa! Ej, tak to nigdy jeszcze nie miałem! Wróćmy się po te środki i po to, co były w łazience, bo to się może przydać. Mm, to się na pewno przyda. Mm, coś mi się nie podoba, że mi się ta gra tak... Taką rzecz mi tu zrobiła. No ale okej. Niech i tak będzie. Panowie, panowie, z czym do ludzi? Czy wy naprawdę... A, on nie żyje.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
To prawda. Eee, czy to otwiera te drzwi? Nie, to otwierało co innego. A, wiem, co to otwierało. Wyjście, tak, tak, bo tam trzeba było się dostać od góry. Zobaczmy.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Szefie Gognitti, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, uch. Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
Max Payne. Choć pierwotnie miał być Max Heat. A Max Payne brzmi lepiej. Zawsze się jarałem Maxem. Jarało mnie również to, że ma te same... Mm, kurde. Pierwsze litery yy, mm, imienia i nazwiska tworzą ideogram czy anagram. Nigdy nie jest, nie mogę sobie zapamiętać pewnych rzeczy i to jest właśnie jedna z tych. I nie wiem, czy tu nie był jeszcze jeden koleś. Nie, nie ma go. To dobrze. Oj, tu będzie grubo. Zróbmy reload, zróbmy save'a. No to prawda, to Payne. A ty jesteś wprost za moimi plecami i nie potrafiłeś mnie zabić. Nieźle. Cyk, cyk, cyk. Oj, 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 oj. Wszyscy? Ej, frajerzy. Tu gdzieś były. O, właśnie. No to co? To wychodzimy na zewnątrz. Teraz poznamy... Wydaje mi się, że poznamy teraz yy... samochód Rosjanina. Tak? To chyba będzie taka scenka.
Odwrócić się, odejść i olać to miasto. To byłby mądry wybór. Ale widać nie byłem zbyt mądry. Kamienice należące do Lupino były zapuszczonymi melinami, w których gnieździły się różne przybytki. Sklep z trunkami, lombard, pralnia prowadzona przez mafijnych lichwiarzy i tak dalej. Nie wiem jakim cudem, ale wiedzieli, że jestem gliniarzem. Wiedzieli też, że po nich przyjdę. I na pewno czekali na mnie z bronią w ręku. Melinę Lupino rozświetliła eksplozja. Wybuch bomby zamienił śnieg w płynne złoto, a słup ognia sięgnął nieba. Płomienie odbijały się w szybach czarnego Mercedesa, który bardzo wolno jechał ulicą, jakby kierowca robił sobie wycieczkę krajoznawczą. Przyjrzałem się uważnie pasażerowi tego samochodu. To był Władimir, szef miejscowej rosyjskiej mafii, sól wokół Punchinello. Coś mi mówiło, że byłem świadkiem wojny gangów.
Wodka. No tak, trzeba jakoś ograniczyć planszę, nie?
W pobliskim budynku wybuchła kolejna bomba.
Jep, jep, jep.
Miałem szczęście. Zbiry w środku byli nieźle wystraszeni. Jednak istniała też druga strona medalu. Wewnątrz mogły tykać następne bomby, a policja była już pewnie w drodze. Apartament Jacka Lupino znajdował się na samej górze. Tak przynajmniej było przed wybuchem.
No cóż. Łoś! Zapomniałem, że tutaj są panowie. Myślałem, bo tutaj jest Ingram, który chciałem sobie zdobyć. O, i teraz mamy dwa Ingramy. Ja i tak będę z Beretty korzystał, ale... Nie wiem, lubię Beretty. Lubię też Digla, choć kiedyś jak grałem, to tak jakoś nie lubiłem, zwłaszcza, że... No nie wiem.
Nagłówki okazały się przygnębiającą lekturą.
D O A, Murder, Valkyrie.
Gazety nazywały mnie krwawym mordercą. Wycie wiatru zgrało się z coraz głośniejszym dźwiękiem policyjnych syren. Byłem ścigany przez mafię i poszukiwany za morderstwo. Też miałem ochotę wyć.
No tak. Ale w dwójce można mieć dwa digle. I to już jest cudowne. Ogólnie dwójeczka jest... No, ma pewne mankamenty, zwłaszcza fabularne, ale ogólnie jest super. I fajne mody też są do niej.
Co do diabła?
Łocie, pierun. Dobra, przepraszam, że, mnie, że się czasem tak zawieszam, ale... Yy, no, jeszcze nie umiem się tak skupiać na kilku rzeczach. O. Może tu... Nie. A, to wiem, to teraz zaraz zacznie to wszystko chyba płonąć. Takie coś mam wrażenie. A, pan ćpun. Dobra. <laughs> A, wy beretty macie, no dobra. Trudno. Cyk.
Sie pierun!
W budynku było mnóstwo ładunków wybuchowych.
No to prawda. A, ćpuny. To akurat ćpuny to nie... Nie muszę strzelać, no ale jak już się zdarzyło, to trudno. Tu, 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 tu. No ty mendo, chodź tu. Chodź tu, gnoju. Potrzebuję kogoś, kto naje się ołowiu. Tu, tu. Tu, tu. Tu, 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 tu. O, rury Spiro. Wentylację tu mają pociągniętą fajnie. Ach, takie zboczenie zawodowe. Czemu ty strzelasz w ścianę w momencie, gdy mnie tam nie ma? Człowieku. Dobra, weźmy dwa ingramy w takim układzie. Jak wy też się tak bawicie. Tu, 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 tu. O, telefon dzwoni.
Zdezelowany telefon w holu zaczął dzwonić. Spodziewałem się szukającego działki ćpuna, ale okazało się, że to coś o wiele bardziej złowieszczego.
Czy to pan Payne?
A kto pyta?
Nazywam się Alfred Woden. Proszę się pośpieszyć. Policja jest już w drodze.
To akurat wiem.
Wiedzą, że tam jesteś.
Jak? I co ci do tego?
Jeszcze się odezwę.
Przybyła kawaleria. Wyjące wściekle syreny brzmiały jak fałszujący chór potępieńców. Miałem kilka minut, dopóki antyterroryści zajmowali się swoimi sprawami. Wiedziałem, że gdy już ruszą do akcji, powinienem być daleko.
Payne, mówi komisarz Jim Bravura z policji. Rzuć broń i wyjdź z podniesionymi rękoma.
Hmm.
Jasne. Jasne. Rozwal.
Jak śmiesz do mnie strzelać z Ingrama? Niestety... Wow.
Drzwi były zamknięte. Potrzebowałem klucza.
Potrzebowałeś klucza. O. Eee, dobrze, weźmy sobie już beretki. Tutaj warto zrobić taką rzecz,
Ktoś zostawił list na ladzie. Na półce leżał klucz.
że najpierw warto sobie wziąć ten kluczyk, a dopiero potem przeczytać ten list.
Wszystko stało się jasne. Bomby i pojawiający się osobiście szef rosyjskiej mafii, Gognitti, zachowywał się jak zwykle. Dużo gadania, ale nic sensownego.
Po naszej akcji Ruskowi zostało tylko kilku ludzi, ale ich da się kupić. Nie ma szans, żeby próbował się odegrać.
Okazało się, że Rosjanin potrafi zaskoczyć wszystkich. Jedno było pewne. Jeśli przyciśniesz kogoś zbyt mocno, to prędzej czy później będzie się chciał odwdzięczyć.
Trzymaj ręce na widoku.
To ostatnie ostrzeżenie. Poddaj się, albo będziemy zmuszeni działać. Nie każ nam
Dlatego warto było wziąć sobie to pierwsze. Dobrze, ale myślę, że na ten moment zakończymy odcinek. Mamy prawie pół godzinki, więc no troszkę krótszy, ale to następny będzie dłuższy. Dobrze, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. No i co? Na razie, cześć!